Witajcie kochani na drugiej przygodzie z paczką. Już przygotowane, oderwane dziś numery od 6 do 10. Tutaj sobie coś źle poukładałam. 6, 7, 8, 9, 10. O. Teraz będą dobrze. Jaki był wynik w pierwszej części? Kto oglądał, ten wie. Kto nie oglądał, zapraszam do nadrobienia. Działamy. Pierwszy odcinek, wiadomo, był dłuższy, bo wstęp, uroczyste otwarcie paczki. <laughs> A dzisiaj to już jedziemy dalej. 2, 9, 12, 41 i 24. A jest 15, 25, 23, krąży przy tym 24, 17, 29, 21, 36, 18, 39 i 19, 7, 27, 13. A dzisiaj to się lepiej drapie, już ta warstwa nie jest taka jak w tych pierwszych. I ostatni rząd, 32, 8, 1, 31 i 5. Moi drodzy, zaczynamy pusto. Zaczynamy na pusto. Szóstka była pusta. No to co na to? Siódemka. Siódemeczko, co ty na to powiesz? Szukamy 14, 38, 6, 37 i 8. No to szukamy. Trzymajcie mocno kciuki. 39. Zaczynam od boku. 27, 22, 25, 19, 12, 36, 7, 21 i 32. Trzeci rządek. 13, 17, 11, 31 i 16. I w czwartym 5, 23, 15, 2 i 28. Niby szczęśliwa siódemka, ale również pusta. DGO. No to co tu numer 8? I zobaczcie, jakbyście kupili 7 pierwszych z paczki, wydali 70 zł i nie ma nic. Dobra. Numer 8 teraz. 21, 18, 26, 29 i 25. Takie dosyć wysokie. A ja mam nisko oczywiście. 3, 41, 24, 22 i 1. Drugi rząd 6, 4. No ja tak nisko nie mam. Najniższa to jest 18. A oni krążą cały czas w tych niskich. 28 jest bok. 7, 32, 31 i 15. Czyżby ósma również była pusta? 2, 35, 23, 17 i 27. Echo. <laughs> Kontrolne to się im udają. Słychać echo, a nie ma wygranych. Ale ukrywają się na pewno w dalszych numerach. Mając całą paczkę, to jestem spokojna. Numer 9 przed nami. Odcinek nie jest aż taki długi. Te zdrapki nie są takie długie, także dacie radę chyba wytrzymać z całą paczką, z serią. 15, 1, 22, 24 i 21. A jest 2. Też strasznie dużo oboków w tej zdrapce. O, jest worek. W końcu jest wygrana w dziewiątce. A worek daje przypisaną kwotę. No dobrze. To coś tu się zaczyna zbierać. 23. Teraz 41, 19, 12, 37 i 6, Ciekawe, ile tych sztabek złota dali mnożących. 17, 39, 18, 3 i 33. I ostatnie 7, 25, 34, 14 i 4. Pod workiem dycha. C, C. Dobra, pierwsze 10 jest i ostatnia na dziś z numerem 10. Co tutaj w dziesiątce skryli? Może tą główną, bo chyba jeszcze są. A ja i główna oczywiście. 1, 35, 24, 25, 17, 34, 32, 16, 19 i 6, 26, 18, 27, 12 i 4. I ostatnie 23, 39, 21, 8 i 2. Czyli tam dali wygraną, to tutaj już nie ma. A gdzie ja odłożyłam tą wygraną? Gdzie ten worek? A matko. Aha, tu. Aha, to była ostatnia. To była ostatnia na dziś. To była dziesiątka. Patrzcie, jak to szybko leci. <laughs> Czyli dziesiątka też pusta. Numer 8, 7 i 6 puste. Czyli pierwsza wygrana w paczce trafiła się w zdrapce z numerem 9, dając 10 zł zwrotu pod workiem. Jestem bardzo ciekawa, jak to się rozkręci. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Do usłyszenia w trzeciej części. Trzymajcie mocno kciuki, aby była jakaś fajna perełka w tej paczce. Do usłyszenia, kochani, w trzeciej części. Pa!